Proszę Państwa, pamiętacie to zatrucie Odry. Zatrucie Odry wywołało poważne oburzenie społeczeństwa. Gdyby nie to poważne oburzenie, zainteresowanie tematem, to najprawdopodobniej cały czas pan Przemysław Daca byłby prezesem Wód Polskich. No ale z racji tego, że sprawa wyszła medialnie, ludzie się oburzyli, duże grupy, no to trzeba było go zwolnić. Poleciał. Tak czy siak odpowiedzialny. To nieważne, że nie on zatruł, ale on jest odpowiedzialny. No i się odnalazł. Teraz jest wicedyrektorem w Instytucie Ochrony Środowiska. Też oczywiście pod Morawieckim. Co ciekawe, to właśnie Instytut Ochrony Środowiska wnioskował o zwolnienie Przemysława Dacy, tak? To na jego wniosek obciążone były Wody Polskie, czyli prezes. A teraz pan Daca z organu, który był kontrolowany, wchodzi do organu, który kontroluje Wody Polskie. To jest super sprawa. Tak rządy Mateusza Morawieckiego. Proszę Państwa, no takiej krótkiej karencji to jeszcze nie widziałem. Zawsze tak jest, że któryś z polityków tam da dupy, to oni tam mu krzywdy niby nieraz nie robią. To przykład Hoffmana, który potężne wpływy ma i jakoś kto się z nim zadaje, ten od razu dostaje posadę pod Mateuszem Morawieckim. Niby wyrzucony z PiSu, tak? Ale tam trzeba nieraz poczekać, rok czy 2 lata, żeby sprawy ucichły, ale to <laughs> proszę Państwa, no to tak szybki comeback, to już naprawdę rogi rosną tym z PiSu, już się niczego nie boją.